Witam ponownie na kolejnym krótkim odcinku bez kryptoreklamy znanych i cenionych przynęt, które stosuję ja, jak również wielu innych wędkarzy. Tym razem zaprezentuję Wam dosłownie 6 przynęt wielkości paznokcia, które są ponadto dość lotne przy zastosowaniu cienkiej linki, czy to dzierżyłka, czy też plecionka, które doskonale sprawdzają się w płytszych łowiskach, jak również partiach wody, tam gdzie klenie, jazie podchodzą pod wierzch, czyli wiosna, lato i tak dalej. Pierwszym jest ten oto mikrusik, sprawdzony temat, bardzo dużo go sprzedajemy. Kolejnym bliźniaczo podobny, ale o nieco innej akcji. Kolejne dwa to nieco lżejsze, brudne kolory. Ten oto z takim oto brzuszkiem imitującym brzuch owada. Kolejny na wiosenno-letnie wieczory z takim pomarańczowym celownikiem. Kolejnym nieco większy, długości około 2,5 cm. Ten oto. I kolejnym największym, długości około 3 cm. Bardzo lotny, można sięgnąć nim odległe miejscówki. To tyle, szkoda gadania. Link do zestawu przynęt w opisie filmu. Siema.